I kolejny odcinek Zagrajmy w Tibie.
W kolejnym odcinku zagrajmy w Tibie. Mm. Jak widzicie, jestem w depo. E, zdobyłem sobie scarfa. To takie coś. Nie znam go chyba. Aha. E, nieważne. E, fail start. Mm, I jestem sobie w depo. Dzisiaj pokażę wam kopalnię z guardami, jednak nie będę schodził na te najniższe poziomy, ponieważ one po prostu mogą mnie zbić. W tym odcinku nie tylko pokażę wam te kopalnie, ale i kupimy sobie konia. Tak, dokładnie tak, konia. Mm. Hi, a więc hi. Uh, withdraw, bo tak się zabiera pieniądze z banku. I jeden koń kosztuje pięćset G P na jeden dzień. Specjalnie dla, dla was robię takie trochę marnotrawstwo, ale, ale fajnie to będzie wyglądać, myślę. E, mm, tu są moje, tu jest mój zapas spearów. Daję sobie, ej, jesteście, powiedzmy. Nie biorę, chociaż może lepiej wezmę. Chodzi mi o cap. Okej. I możemy tam lecieć. Tutaj możecie podziwiać drogę. O, tu ktoś pada, ale niemiło. Drogę z depo do tego miejsca. Możecie tutaj przybliżę minimapę i sobie patrzcie, jak tam dojść. Ja, to dla nowicjuszy, bo myślę, że większość o tym wie. Możecie też zauważyć, że dobiłem dwudziesty siódmy poziom i prawie sześćdziesiąt, pięćdziesiąt osiem distance fighting, no bo Paladin Armor, a nie sześćdziesiąt. Hehehe, będziemy mieli konika. Hehehe. Konik, konik. Powiem szczerze, że pierwszy raz będę go kupował. Konik, konik. O, nie ma koników. Jak to nie ma? I są koniki, są. Super. Podoba mi się. Hi, bitch. Horses. Yeah. Rent. Yeah. Super. E, e, tako.
Czekajcie. E, sorry za to nie ogar. O, ale fajnie. <laughs> Ale śmieszne. Dobra. Skoro mamy naszego zarąbistego konika, możemy ciskać do kopalni dwarfów. Hehehe. Hehehehehe. No. No to może ja zrobię cięcie i spotkamy się mm, trochę dalej od tego miejsca, ponieważ nie wiem, co powiedzieć. Ostatecznie zmieniam plany. Idziemy na Poch, nie tam gdzie G S-y, tylko na te wszystkie minotaury i tam są nawet dwa D S-y, więc będzie, myślę, że przyjemnie. Pokażę wam też drogę do tego miejsca. No tam myślę, że może spokojnie expić, że wie dokąd, y, jakie są granice tam. Ale za bardzo nie wiem. <laughs> Więc będzie śmiesznie. Bardzo śmiesznie. Zacnie będzie. Hehehe. Mój koń jest piękny. Chciałem dopasować się do niego kolorem. Hmm. Zdecydowanie. Tak, jakiś brązowy. Nie. O! No teraz zdecydowanie bardziej pasuje do tego konika. Komik, chomik. He, he, ha, he. Dobra. Szturmujemy na pocha. Chociaż jeszcze, jeszcze ostateczna zmiana decyzja to Dark Cathedral. Tak, to będzie ciekawe. Tak, pójdziemy na Dark Cathedral, będziemy sobie expić na poziomie. Yy, na pierwszych poziomach. Nie wiem, czy dobrze idę. Nie. Dobra, to spotkamy się. Albo nie, muszę, chciałem wam pokazać drogę. Dlatego jednak nie spotkamy się. Bo my już się spotkaliśmy. Nie, ja jestem geniuszem, takie teksty. Tutaj jest jak coś Desert Quest, tam gdzie jest ta pustynia. Ale tam wiedzie przez obóz bandytów droga do takiego fajnego, mrocznego miejsca. Niczym bal przebierańców.
Hmm. Cholera. Dobrze idę? Raczej tak. Powinienem dobrze iść. Trzeba też tam uważać, bo może ktoś zlurować G S-a. No, wtedy tu pewna, pewna śmierć. Goddammit. Nie, raczej na pewno dobrze idę. Swoją drogą ten koń wcale, ten koń wcale nie daje tak dużo speedu. Z moich obserwacji. Okej, to jest gdzieś tu. Jum, jum, jum. Myślę, że tam dwudzieste, piętnaste levele mogą nas na normalnym poziomie spokojnie sobie expić. Na minus jeden chyba też, ale na minus dwa to radzę nie iść. Lew. Ha, ha. O, więcej. Ale śmiesznie. Lwy. No proszę, pięćdziesiąt osiem dystans. Podoba mi się. Będę rżnął. Żal. Czuję, że dobrze idę. Czuję to. Czuję to. Tak jest. Pff. Hmm? Co to za miejsce? Co tam może być? Dragon Lord? Nie. Jakiś nekromanta. Adrianius się zwia. Teraz, o ile się nie mylę, powinienem przejść tak obok rzeki tutaj. Widzicie, jak możecie zobaczyć, pierwszy raz tam idę. I miejmy nadzieję, że tu jest miejsce, bo tu gdzieś są już G S-y. Tam po prawej. Ach, ta, jeszcze tutaj. Mam nadzieję. Cholera, wolę sprawdzić to na tym, na mapce tibijskiej, więc ee, zaraz wracam. Okej, chyba znalazłem dojście i mamy tutaj dwa nowe moby, dwie, dwa, dwa nowe moby w naszym odcinku. Jeden z nich to Smuggler mm, w naszych odcinkach, a drugi to bandyta. Jak widzicie, prawie nic mnie nie biją. Mm, bije na full defie. Eee, ile dają expa? Zaraz się przekonamy.
Ten Wild Warrior no, też nie jest jakoś specjalnie słaby. E, silny, sorry. Bo nic mnie właściwie nie biją praktycznie. Właściwie, praktycznie. Bitch. E, uciekają, ich zachowanie. Jak mają low H P. Bandyty. E, smugglery. Zaraz zobaczymy, czy uciekają. Cholera. Ale was tu dużo. No, smugglery też uciekają, ale cioty. Smugglerów sześćdziesiąt expa. Malutko. Chyba mają przybliżoną siłę do Orc Warriora. Mi się wydaje. I to jest najbezpieczniejsza droga, którędy my idziemy, no bo tam można spotkać tego G S, o którym mówiłem. Ale jestem podniecony. Dark Cathedral. Pewnie cały czas czysty jest. Tam, o ile się nie mylę, są slimy, pewnie można w spokoju poćwiczyć. Nikt pewnie tam prawie że nie uczęszcz, uczęszcza. Uczęszcza, uczęszcza. Myślę, że tutaj piętnaste levele by sobie radziły. Mhm, ale nie będę wam mówił więcej. Takie moje tylko przypuszczenia. Okej. Good. O, tutaj mamy jakieś... Ło! Ty, dzik. O. Ja nie taki słaby, ale taki szybki. O, cholera. Jeszcze wytrzymały dosyć. Nie, to po prostu moje skille. Skille. Mniam. Jakieś nowe mięso. Znowu dzik. Dzik. Dzik jest zły. Dzik ma bardzo ostre kły. Jeszcze jeden. Żal. Uciekają, jak mają H P. Boże, ciekawe jak je dogonić. Hunter. Trzeba go wyeliminować zdecydowanie. O Jezu, o Jezu, o Jezu, ale, ale gówno. O Jezu, jeszcze padnę. Nie ten hotkey. Fuck this shit. Ale gównianie. Ale mnie cisnął, jeszcze tu padnę, ale bez kitu. Jezu, co to jest w ogóle? Nic nie bije im. Odzwyczaiłem się. W cyklopak więcej biją. Kurde, ale wkurzające miejsce naprawdę. Ale gówna, gówna. Hunter swoją drogą niebezpieczny jest. Raz, razy tutaj się nie zapuszczać. W tym piętnastym levelu tak nisko. Coraz trudniejsze moby. Ale nie powinno nam to sprawić e, większego problemu, jeżeli teraz oczyściliśmy te wszystkie gówna blokujące drogę. Tak, myślę, że go zaciupię. Myślę, że on ma także e, mały... Nie jest zbyt szybki. Oj, dwa huntery to, to może być ciężko.
Dużo biją, powiem szczerze. Ale mają, mają mały def. Ale muszę wam przyznać, że trzeba tutaj uważać. Zdecydowanie. Trzeba być ostrożnym. Hmm. Cóż za odcinek. Nareszcie coś innego. A nie tylko te cyklopy i kule. Myślę, że przyjemnie można to oglądać. O ile mi mikrofonu nie wyjebało. W, w kosmos. Jaki tam jest exp na godzinę? pięć ka, ale mało. Ale dla takich niższych leveli to zdecydowanie dużo. Więcej. Chociaż. <clears throat> Zaraz dojdziemy do tego miejsca. Ale ciotowate. Tylko te huntery stanowią tutaj większe zagrożenie, myślę. Ale daleko jest to miejsce swoją drogą. One wkurzają. Jak już mówiłem to. Mają spory pancerz. No i razem uderzają więcej. Czyżbym nie miał jedzenia? Mam. Am, am. To są swoją drogą najlepsze e, żarło. Najlepsze żarło to jest. Jakby tak trzy huntery wyskoczyły, to nie wiem, czy bym to przeżył. Ale gówno. Co ja się dałem wpuścić bez kitu? Zero damage. Ja mi skille lecą. W górę. Już to widzę, że to nie jest opłacalne miejsce. Tyle spirów straciłem. Na samo dojście. Tutaj. Pewnie źle idę, znając mnie. Gimme, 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 gimme. Czekajcie, sprawdzę, gdzie to jest. Dobra, ogarnąłem. Patrzcie na minimapę, jak idę. Tutaj, o. Doszedłem. Idę bardzo ostrożnie przy rzece. He? Dobrze? Dobrze idę. Ojej.
Jezu, ile zdrowia mnie kosztowało dojście tutaj. Knight to może się opłaca, ale Paladynom raczej nie. Szczególnie jak mają niskie skille. Z sześciu spearów się wytraciłem. Lorbas. Fajne imię. Bitch. Żal. Yy. I tutaj gdzieś jest Dark Cathedral. To jest już tu. Dokładnie. Centipede. Ale kupa. No, takie moby to ja lubię. <laughs> Nietoperze. Nietoperze. Ogarnijmy dół. Smuggler. No i tak, tak oto pokazałem wam dojście do obozu, do Dark Cathedral i przy okazji do obozu bandytów. Jak widzicie, na pierwszym piętrze są najzwyklejsze Wild Warriory, których nie cierpię. E, dlatego myślę, że piętnasty level to taki Knight będzie opłacalnie expił, taki mag albo druid. Mm, moim zdaniem tutaj można było spokojnie siedzieć nawet do dwudziestego Knightowi. Takie opłacane właśnie miejsce Knightu. Knightu. <laughs> Też może to się niezbyt, nie, nie takie złe miejsce do skillowania, bo jest dala od wszystkiego. A więc dobra, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że do czegoś się przydało to dojście. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć.